Cześć! Dzień dobry! Buziaczki! Co ja mam w dłoni? Tablet. A jak ja mam w dłoni tablet, to oznacza to jedno. Przeczytam Ci historię z życia wziętą. Nigdy, nigdy, nigdy przed nagrywaniem, przed czytaniem nie czytam raz, a później wam drugi. Także czytam pierwszy raz i nie wiem, co to będzie. Domyślam się, że będzie to jakieś romansidło wakacyjne. Więc zaczynamy. Zaczynamy. A później na końcu powiem Wam, co u mnie słychać i jak cudownie wczoraj spędziłam dzień. Dobrze, zaczynamy. Zawsze marzyłam o spokojnym wypoczynku po długim roku szkolnym. Jako młoda nauczycielka większość swojego czasu spędzałam z uczniami, przygotowując lekcje i sprawdzając prace domowe. Po 10 miesiącach pracy potrzebowałam chwili oddechu i relaksu. Dlatego wybrałam się na wakacje nad morze. Miejsce było urokliwe, z pięknymi plażami i przyjemnym klimatem, idealne na regenerację sił. Spacerując brzegiem morza, czułam, jak stres opuszcza moje ciało. Uwielbiałam momenty, gdy mogłam zanurzyć stopy w chłodnej wodzie i słuchać szumu fal. To właśnie tam spotkałam Wiktora, przystojnego ratownika, który wydawał się być uosobieniem moich marzeń. Miał ciemne włosy, przenikliwe oczy i uśmiech, który mógłby stopić lód. Jego pewność siebie i troska o innych były zaraźliwe. Pierwszy raz zobaczyłam go, gdy ratował małego chłopca, który oddalił się od brzegu. Wiktor działał sprawnie i zdecydowanie, a jego profesjonalizm mnie zafascynował. Po tamtej akcji miałam okazję porozmawiać z nim. Gdy przyszedł do mnie zapytać, czy wszystko w porządku. Byłam zdenerwowana, ale jego spokojny głos i uśmiech sprawiły, że poczułam się komfortowo. Zaczęliśmy spędzać razem czas, głównie wieczorami, po jego pracy. Wiktor opowiadał mi o swoim życiu, pracy ratownika i pasjach. Każda rozmowa z nim odkrywała nowe, fascynujące aspekty jego osobowości. Jego opowieści o ratowaniu ludzi, o adrenalinie i satysfakcji, jaką daje pomoc innym, zainspirowały mnie. Zaczęłam go podziwiać nie tylko za wygląd, ale przede wszystkim za jego odwagę i determinację. Byłoby kłamstwem, gdybym powiedziała, że nie zaczęłam marzyć o czymś więcej. Wiktor zdawał się być mężczyzną idealnym, silny, opiekuńczy i pełny pasji. Każdego dnia spędzonego z nim czułam, jak rośnie między nami więź. Moje serce zaczynało bić szybciej na myśl o nim, a każdy wieczór spędzony razem był magiczny. Miałam jednak pewne obawy. W końcu nie znałam go zbyt długo, a nasza relacja rozwijała się w wyjątkowych okolicznościach wakacyjnej Beztroski. Zastanawiałam się, czy nasze uczucia przetrwają powrót do codziennego życia. Mimo to pozwalałam sobie marzyć i cieszyć się każdą chwilą spędzoną z Wiktorem. Pragnęłam, aby te wakacje nigdy się nie kończyły, a moje uczucia do niego rosły z każdym dniem. Wow. Wiktor, jak to jest być ratownikiem? Zapytałam, siedząc na ciepłym piasku i patrząc w morze. Wiktor uśmiechnął się, siadając obok mnie. To mieszanka adrenaliny i spokoju. Wiesz, że musisz być gotowy na wszystko, ale jednocześnie musisz zachować zimną krew. Odpowiedział, patrząc mi prosto w oczy. A ty, Marta, dlaczego wybrałaś pracę nauczycielki? Westchnęłam, myśląc o swoich uczuciach. Zawsze chciałam pomagać innym, uczyć, inspirować, choć czasem to bardzo wyczerpujące, przyznałam, uśmiechając się lekko. Ale kiedy widzę, jak moi uczniowie robią postępy, czuję, że to wszystko ma sens. Wiktor przytaknął, a jego oczy zabłysły w świetle zachodzącego słońca. Rozumiem, pomaganie innym daje ogromną satysfakcję, powiedział cicho. Marta, cieszę się, że cię poznałem. Te rozmowy z tobą są wyjątkowe. Zaskoczył mnie tym wyznaniem, ale zanim zdążyłam coś powiedzieć, Wiktor delikatnie przyciągnął mnie do siebie i pocałował. To był nasz pierwszy pocałunek, a ja poczułam, jak świat wokół nas znika. Moje serce zaczęło bić szybciej, a nadzieja na coś więcej z Wiktorem stała się realna. Spacerując samotnie po plaży, wciąż czułam na ustach smak pocałunku Wiktora. Byłam rozmarzona i szczęśliwa, chłonąc wieczorny chłód morskiej bryzy. Nagle w oddali zobaczyłam znajomą sylwetkę. Wiktor stał na plaży, ale nie był sam. Obok niego była Kobieta, a obok nich mały chłopiec biegał po piasku, śmiejąc się głośno. Zatrzymałam się, obserwując ich z oddali. Wiktor podniósł chłopca na ręce, a kobieta objęła go w talii. Śmiali się, wyglądali jak szczęśliwa rodzina. Kobieta pocałowała Wiktora w policzek, a on odwzajemnił pocałunek, uśmiechając się ciepło. Moje serce zamarło. Czy to możliwe, że Wiktor miał rodzinę, o której mi nigdy nie powiedział? Poczułam, jak zalewa mnie fala gniewu i smutku. Jak mógł mnie tak okłamać? Przez chwilę stałam tam, patrząc na nich, zanim zebrałam się na odwagę, aby podejść bliżej. Wiktor! Zawołałam, czując, jak moje serce bije w szaleńczym tempie. Wiktor odwrócił się gwałtownie, a na jego twarzy pojawiło się zaskoczenie i niepokój. Marta, co ty tutaj robisz? Zapytał. Jego głos drżał. Kobieta spojrzała na mnie z ciekawością, trzymając chłopca za rękę. Kim jest ta pani, Wiktorze? Zapytała spokojnie, ale jej oczy błyszczały gniewem. To Marta. Poznaliśmy się tutaj nad morzem, odpowiedział Wiktor, próbując zachować spokój. Cześć, jestem Anna, żona Wiktora, powiedziała kobieta, wyciągając rękę w moim kierunku. Spojrzałam na nią, potem na Wiktora. Poczułam, jak moje serce pęka na pół. Z łatwością powstrzymując łzy, odwróciłam się i pobiegłam w stronę hotelu. Mój świat legł w gruzach, a ja nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić. Wróciłam do hotelu, ale moje myśli krążyły tylko wokół tego, co zobaczyłam na plaży. Nagle usłyszałam pukanie do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam Wiktora. Jego twarz wyrażała niepokój i skruchę. Marta, musimy porozmawiać, powiedział cicho. Z wahaniem wpuściłam go do pokoju. Serce mi waliło, ale wiedziałam, że muszę to zrobić. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytałam ostro, nie próbując ukryć łez w oczach. Masz żonę i dziecko, a mimo to... Marta, to nie jest tak, nie jest tak, jak myślisz.
Mi patrząc prosto w oczy. Anna i ja jesteśmy w separacji. Zostaliśmy razem tylko dla dobra Piotrka. Kiedy cię poznałem, nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć. Bałem się, że cię stracę. Nie wiedziałeś, jak mi to powiedzieć? Wybuchnęłam gniewem. Więc po prostu mnie oszukałeś. Pozwoliłeś mi wierzyć, że jesteś wolny. Wiktor zamilkł. Jego oczy były pełne bólu. Marta, zakochałem się w tobie. Chciałem zacząć wszystko od nowa. Z tobą. Wiem, że to, co zrobiłem, było złe, ale proszę, zrozum. Jego głos się łamał. Spojrzałam na niego, walcząc ze swoimi uczuciami. Wiktor wydawał się szczery, ale nie mogłam zignorować tego, co zrobił. Nie mogę tego zaakceptować, powiedziałam w końcu, czując, jak łzy spływają po moich policzkach. Masz żonę, nie wierzę w żadną separację. Wiktor chciał jeszcze coś powiedzieć, ale odwróciłam się i wskazałam mu drzwi. Z ciężkim sercem opuścił mój pokój, a ja zostałam sama, zraniona i zdezorientowana. Po powrocie do domu starałam się zapomnieć o Wiktorze. Wróciłam do pracy, próbując zająć myśli uczniami i codziennymi obowiązkami. Jednak wspomnienia wciąż wracały, a serce nadal bolało. Pewnego dnia, gdy szłam ulicą w moim rodzinnym mieście, zobaczyłam go. Stał na rogu ulicy, z rękami w kieszeniach, jakby na mnie czekał. Poczułam, że moje serce przyspiesza. Podchodziłam do niego powoli, niepewna co powiedzieć. Marta! Zaczął patrzeć na mnie z nadzieją w oczach. Wiktor, co ty tu robisz? Zapytałam, starając się utrzymać emocje na wodzy. Zostawiłem Annę, powiedział, robiąc krok w moją stronę. Wiem, że to może wyglądać na impulsywną decyzję, ale naprawdę się nad tym zastanawiałem. Chcę być z tobą, Marta. Jesteś dla mnie wszystkim. Poczułam, jak mieszanina uczuć zalewa mnie falą. Z jednej strony cieszyłam się, że Wiktor podjął decyzję, ale z drugiej strony czułam się winna. A co z Piotrkiem? Zapytałam, próbując zrozumieć, jak mógł zostawić swoje dziecko. Wiktor westchnął ciężko. To najtrudniejsze, Marta.
Piotrek zostaje z Anną, a ja będę go odwiedzał tak często, jak tylko się da. Musiałem podjąć tę decyzję dla nas, dla naszej przyszłości. Spojrzałam na niego, próbując znaleźć odpowiedź w jego oczach. Był zdeterminowany, pełen nadziei, a ja byłam totalnie roztarta. Czy mogłam mu zaufać? Czy nasze uczucia było wystarczająco silne, by przetrwać to wszystko? Wiktorze, to nie jest takie proste, powiedziałam w końcu, walcząc z łzami. Zraniliśmy Annę i Piotra. Nie mogę po prostu zapomnieć o tym, co się stało. Wiktor wziął mnie za ręce, patrząc mi prosto w oczy. Marta, wiem, że to trudne, ale wierzę, że możemy to przetrwać. Proszę, daj nam szansę. Wiedziałam, że decyzja, którą podejmę, wpłynie na nasze życie na zawsze. Musiałam zastanowić się, co jest dla mnie najważniejsze. Patrząc w oczy Wiktora, czułam, jak mieszają się we mnie uczucia. Miłość, zaufanie, ale też ból i wątpliwość. Wzięłam głęboki oddech, próbując zebrać myśli. Wiktorze, zakochałam się w tobie, ale nie chcę krzywdzić twojej żony i synka, powiedziałam cichutko. Muszę dbać o siebie i o swoje uczucia. Nie mogę budować przyszłości na kłamstwie i bólu innych. Wracaj do nich i napraw to. Wiktor opuścił głowę, a ja zobaczyłam w jego oczach łzy. Powiedziałam, że dla niego to też jest trudne. Marta, nie rozumiem. Myślałem, że... Odpowiedział. Jego głos drżał. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że naprawdę mi na tobie zależy. To źle myślałeś. Żegnaj. Pocałowałam go delikatnie w policzek, a potem odwróciłam się i odeszłam. Czułam, jak serce mi pęka, ale wiedziałam, że to była decyzja dobra dla mnie. To jest historia pani Marty, 32 lata. I teraz, kochani, ja się odniosę do tego. Czy ta Marta dobrze zrobiła? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, bo jeżeli oni się poznali, kiedy Wiktor już był w separacji z Anną, to musiał już być od dłuższego czasu nieszczęśliwy.
A znowuż zostawać z kobietą, której się nie kocha, tylko i wyłącznie ze względu na dziecko. Nie, myślę, że to nie jest dobre. Z czasem dziecko dorośnie, założy swoją rodzinę, odejdzie z domu, a my będziemy tak tkwić i będziemy żałować, że może coś pięknego nas ominęło, że nie skorzystaliśmy z tej miłości, z tych cudownych chwil. Także takie podsumowanie, co ja myślę. Oczywiście wy możecie mieć całkiem inne zdanko. Jak macie ochotę, to napiszcie mi, co o tym myślicie. <laughs> A teraz miałam jeszcze wam powiedzieć, jak cudownie wczoraj spędziłam dzień. Wzięliśmy motocykl i pojechaliśmy przed siebie. To, co lubię najbardziej. Pojechaliśmy nad jedno jeziorko, mimo że pogoda była taka. Nie złapał nas na szczęście deszcz, ale była bardzo kapryśna. Tak słonko przeplatało się chmurami, ciemnymi chmurami. Ale to nic. My z mężulkiem to jesteśmy tacy, że jak się chce, to się zrobi wszystko, żeby fajnie razem spędzić czas. Więc bardzo fajnie spędziliśmy dzień. Później wróciliśmy. Pojechałam do przepraszam, obrączka tutaj. Pojechałam do koleżanki. U koleżanki upiekłam pyszne ciasto. Naprawdę w domu mi tak dobrze nie wyjdzie, jak u kogoś. Także bardzo wczoraj był fajny dzień. A dzisiaj co? Wróciłam z pracy. Zmokłam, tak jak widać. Jeszcze gdzieniegdzie mam włosy mokre. Także dzisiaj u nas leje i jest brzydko. Nie jest oczywiście zimno. No w końcu mamy lipiec. Ale pogoda jest taka, no nie najlepsza. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmiku, za wysłuchanie historii. Idę troszkę odpocząć, idę troszkę się zrelaksować, bo co, dzisiaj piątek, jutro sobota i znowuż ogarnianie chatki. A tu mam na spodenkach takie kwiatki.
One tak. Ja w ogóle lubię takie drapanie po ciuchach, po materiale, szczególnie po takim prążku. I tak myślałam, żeby nagrać filmik z rolą e, ekspedientki w sklepie odzieżowym. Mielibyście ochotę na coś takiego, czy nie? <laughs> I ostatnio jeszcze jakoś wkręciłam się w nagrywanie filmików bez echa. Podoba mi się mój głos, podoba mi się ta taka naturalność w tych filmikach. Także dziękuję Wam bardzo i do następnego udanego weekendu. Wszystkiego dobrego.